Witajcie, drodzy widzowie, bardzo serdecznie w UMSie numer 3 dzisiejszego dnia, a mianowicie Star Strikers, czyli piłka nożna, którą naprawdę wszyscy uwielbiamy, kochamy i naprawdę lubimy w nią grać. Ja jestem Roller, będę komentować dzisiaj dla was ten mecz piłki nożnej. Razem ze mną jest kapitan jednej z drużyn, Mestru.
Witam was bardzo serdecznie, a więc zaczynamy The Star Strikers, czyli piłkę nożną w StarCrafcie 2. Na początku mamy pewien, jakby to powiedzieć, jak to wygląda u graczy, taki tutorial, samouczek właśnie.
Samouczek.
<laughs> I mamy również opcje, które można wybrać. Tutaj są takie podstawowe, tutaj nie ma ich tak naprawdę co zmieniać, więc dajmy to po prostu Don. Dan właściwie, Don, Dan, nie wiem, jak to się czyta, prawdopodobnie Dan albo Don. Jedno z dwóch. Ja sobie wybiorę postać randomową, żeby nie było, że wybieram Imbę, bo wiemy, jakie postacie tutaj są Imba, ale nie będę tego mówił. A więc okej, proba. Nie wiem, co robi proba, jeśli mam być szczery. Okej, już wiem.
Mamy już tutaj, oczywiście są losowe postaci pokazane. Mamy już wybrany Narwek, Hydralisk, Planetoid jako Sentry, Mestru jako Proba, Bombardiero jako SCV oraz Artanis jako Queen. W przeciwnej drużynie mamy Schmitzera jako Dark Templara, Najlepiej jako Marinesa, Dominico jako Proba, Xelevira jako Tora, czyli moją ulubioną postać, to tak nawiasem, i Tyramoxa jako Dronk. No i zaczynamy już walkę teraz. Planetoid tutaj trzyma piłkę, coś ją przyjmuje, przyjmuje ją Schmitzer, ale biegnie nie do swojej bramki i mają Mestru. Mestru sam na sam z bramką, nikt go nie zatrzyma, Tor sobie przyspieszenie, ale piłka zatrzymuje się przed tym, ale nikt go nie zatrzyma.
O! Gol!
1-0.
W pierwszych 30 sekundach meczu. Tak to powinno wyglądać.
No i dobrze, zaraz zacznie nam się, już zaczynają teraz, Najlepiej przyjmuje piłkę jako Marines, w sumie nawet nie wiem, jakie Marines ma skill, bo nie grałem na tak długo, jakiś pajon nam się warpuje na środku mapy.
Artanis mnie znowu przeciągnął tym swoim umiejętnością. Queen ma taką umiejętność, że może rozsiewać creep oraz przeciągać inne jednostki. I znowu mnie przeciągnął, kiedy ja byłem w drodze po piłkę. Jest to w sumie dość przykre. Tutaj ponownie straciłem właśnie piłkę z tego powodu. Zaraz spróbuję przejąć coś, żeby nie było tak przejmowane. Postawimy pylona, czemu by nie.
A SVK teraz posiada piłkę i na tym klipie jest trochę wspomniana, ale zostaje popchnięta bliżej bramki. Oj, może być sam na sam. Nie, piękny slow od Narwka i teraz spokojnie przyjmie Bombardiero tą piłkę, tylko czy uda mu się ją wybić spod własnego pola karnego, ale już ładny teraz chwyt, chociaż teraz znów Xelevir ma piłkę i jest sam na sam z bramką i jest gol. Tam jeszcze był Mestru, który próbował przyjąć, ale wyczekał to dobrze, dobrze wyczekała to SVK. Teraz widzimy pełno glutów, pełno jakichś pylonów oraz działek na planszy, ale tak właśnie wygląda ten mod.
Mhm. Tutaj są oczywiście różne umiejętności dla każdej z postaci. Nie ma tak, że jakaś postać jest lepsza od innej, chociaż niby jest, tak, ale to już nieważne. Mestru przejmuje piłkę, Mestru strzela.
I Mestru bramka. Nie! <laughs> Piękna ściana po lagu. Jeszcze kolejna. Kto nam tak teraz przylagował, ale Sentry ma piłkę i Planetoid po prostu wpycha całą twarzą tak naprawdę tą piłkę. Kto nam tutaj wylaguje zaraz, jak tylko uda nam się wyczaić, to myślę, że taką
Mhm.
Tak to zobaczymy. No i dobra, mamy teraz 3-0.
O! Niewidzialny Dark Templar.
Mamy tutaj, o, Xelewir jest przyciągany przez Probę, bo ona ma taką umiejętność, ale cały czas posiada piłkę, czy będzie strzał? Czy będzie strzał? Już jest blisko tego pola karnego. Oj, odepchnięcie piękne przez Artanisa tutaj teraz, ale znów Xelewir przyjmuje piłkę, jaki on jest waleczny.
O! Ta ściana.
Jest tak bardzo waleczny, tylko mógłby podać do kogoś. Jest probe ze strony, oto Dominiko, który się mija z piłką i walczy nią. O, Messi traci piłkę i nie wiem, czy Dominiko wiedział, jak strzelać, po prostu wepchnął piłkę twarzą do bramki, no i mamy bramkę. No i Maestro przyjmuje piłkę jako pierwszy z graczy, tutaj odepchnięcie, żeby zrobić miejsce na środku, ale tutaj nie ma, tu jest pełno wieżek, pełno jakichś min. No ale zobaczymy, że Hydralik przyjmuje tą piłkę.
Danie do narka.
Jest piłka, ale nie, jest odepchnięcie, ale cały czas mają czerwoni i Bombardiero sam na sam z bramką.
Strzał! Strzał!
Nie strzela, bo nie wie chyba jak, ale jest slow i po prostu wpycha kolejny piłkę do bramki. Mamy piłkę. Tyramox zamieniony w Guardiana, ten Guardian powstał oczywiście z gronki. Dołem ekranu tutaj się przemiesza, tutaj taki dash do środka, teraz na bramce stoi Mestru, próbuje ją zawallować, ale tu jest sam na sam będzie. Ściana niezbyt pomogła jego przeciwnikowi, teraz trzy to wybroni. Nie, i piłka zatrzyma się tuż przed bramką i <laughs> wepchnięty. Nie było gola samobójczego. Nie wiem, jakim cudem.
I bardzo dobrze, bo nie da się chyba samobója zrobić, jak się trzyma piłkę.
Aha. No i dobrze, teraz widzimy, ktoś tu nam zalagował. I znowu nie wiem kto niestety.
Tak, nie spojrzałem. Out! Dla nas. W sensie, że drużyna czerwonych wywaliła i niebiescy mają ten. <laughs> Dobra. Roller, jak sędziujesz? Powinien być gol.
No i dobra, mamy w takim razie Schmitzera, który... Oj, piłka jest na środku ekranu, teraz stoją do niej i Guardian nie dopada, Mestru wyszedł z bramki bardzo daleko. Jest Dark Templar, oj, wybija troszeczkę na oślep, ale koło wieżyczki Bombardiera teraz przyciąga wszystkich do siebie, żeby nikt mu nie uciekł. Piłka wybita i teraz kto? Xelewir znów pierwszy przy piłce, czy będzie strzał? Nie, piękna ściana i znów Mestru, ale Mestru nie ma życia, zaraz może zostać zestunowany, bo jak kiedy tracimy całe życie mamy... O, i wychodzi z piłką poza boisko.
Jak za granicą. <laughs> Roller, jak sędziujesz?
I mamy Guardiana, który podaje pięknie teraz do Schmitzera, Schmitzer sam sam, jeszcze Xelewir chyba tą piłkę dobije, nie, <laughs> tutaj Mestru jeszcze chciał tą tarczą przyciągnąć do siebie przez pół boiska, niestety nie było takiej możliwości.
Nie było tam żadnego autu. O nie!
Mamy po dwa, jeżeli dobrze liczę, po trzy w takim razie.
O 3-3 jest.
Ło, ta piłka zrobi jakiegoś śmiesznego rogalika.
To Hydra ma taką umiejętność, że tak zarzuca tą piłką, że tak powiem. Moja piłka!
No i teraz przepychanka, ktoś tam ma piłkę, teraz mają znów Xelewir, Jezu, Xelewir waleczny tak naprawdę.
Tak, Xelewir Waleczny to jego przydomek, tak jak, nie wiem, Merida Waleczna czy coś.
<clears throat> No, Schmitzer Oj, Guardian, oj, ale nie Mestru przyciąga piłkę i jak ładnie okitował dwóch zawodników, ale teraz uda mu się strzelić jeszcze popchnięty bliżej bramki, ściana in your face, ale będzie chyba bramka i tak, tuż przed linią się, znaczy w sumie tuż za linią się zatrzymała ta piłka, ale jednak jest bramka.
Swoją drogą nie oglądałem tego. Dobry sędzia! Dobry sędzia, nie ma co.
Guardian posiada piłkę, ale zostają na do tyłu, bo mamy zmianę tutaj, bo spada nam Narwek z Torem, który ma świetną umiejętność wybicia takiego bardzo daleko piłki. No i dobra, mamy najlepiej, która z tym swoim Marinesem odpala Stimpaka, ale nie rusza się przez to jakoś super mega szybciej. Teraz ten Marines próbuje zabić tutaj przeciwnika, ale Planetoid cały czas raszuje z tą piłką, nie jest, on jest zbyt szybki, mógłby podać do któregoś z kumpli, żeby tą piłkę może wystrzelił dalej, ale chyba jednak uda się tego gola strzelić. Gdzie jest piłka w ogóle? Gdzie jest piłka? Celebron posiada i teraz znów Planetoid, przepychanka przed polem karnym i chyba będzie gol! Tak jest! 5-3.
No tutaj w tym momencie ja zmieniłem dwa razy postać i wylosowało mi Dark Templara.
Mhm.
I zobaczymy, jak sobie tutaj poradzę z Dark Templarem. Próba była dość interesująca, tutaj przyciąganie piłki było tutaj bardzo mocne oczywiście.
O, już Mister przyciągany, ale teraz on ma tutaj Infestora, on nie jest najszybszy, ale kto teraz wygra piłkę i wygrywają? Kselewir strzela bramkę 4-3, teraz troszeczkę czerwoni nie ogarniają, ma dosyć powolny, tak, 5-4 dla czerwonych, ma dosyć powolny team.
5-4 dla nas.
Teraz zmiana jednego zawodnika, mamy Zerglinga oraz Infestora. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
O, co tam było?
Mestru traci piłkę, o, ktoś nam przylagował.
Nie było widać kto, no to jest...
Oj, jakiś taki jakby fungal na Guardiana.
Tak, to jest oślepienie, to jest oślepienie.
Mhm. No i teraz mamy piłkę gdzieś tutaj, jak jeżeli Torion przejmie, to może być bardzo blisko piłka bramki przeciwnika. Oczywiście on ma takiego fajnego powerballa, czy teraz tego użyje, może tego użyć. To jest naprawdę mocne.
Dominiko!
Dominiko! I znaleźliśmy go. Czy ktoś się orientuje, czy jest coś a la Dota w StarCrafcie dwójce? Jest taki mod, gdzie się lata statkami, też trzeba, tam można swoje planety takie jakby, znaczy ma się taką stację bojową i ją można ulepszać.
To się jakoś nazywa, tylko nie wiadomo jak do końca.
Graliśmy to chyba kiedyś na wizji nawet.
Nie wiem, nie mam pojęcia. <laughs> Szczerze.
No to jest taka platforma bojowa, gdzie tam dodajesz działka, jak tam były takie lasery.
Aha, a to miałem teraz inną grę na myśli, chodziło mi o SOT, nie wiem, jak to się nazywa.
No. A ta, jak się nazywa? Pamiętasz może?
Warships?
Warships, o, coś takiego.
No, <laughs> Dominiko w końcu zostanie... Tak, czerwona kartka za lagowanie.
Mhm.
Kliknij go tam, pięknie.
No i mamy... O, i teraz właśnie jest ten Powerball zagrany. Schmitzer jednak przejmie piłkę i wybije ją dosyć ładnie do Guardiana, który jednak jej nie przejmuje. A teraz górą będą atakować zawodnicy, czy tutaj Mestru przyjmie... Wow, Mestru się wcisnął między dwóch i przejął piłkę, dostaje ścianę na twarz, ale nie przeszkadza mu to do Zerglinga, który myśli, że
Nie!
nie strzeli bramki.
Sędzia! No.
Kalosz!
No właśnie, Kalosz.
Ja jestem tylko asystentem, jestem ten, który tam robi zmiany, więc <laughs> nie mogę nic na to poradzić.
O, to ja jestem sentry, dało mi sentry. Co robi sentry? Nie chcę sentry, ja chcę jeszcze raz zmienić.
Jak dużo razy można zmieniać?
Gdy jest przerwa, to można nieograniczoną ilość razy.
Aha.
Okej, dało mi sentry. A tak można dwa razy w ciągu meczu.
Skok ci dał.
SCV, tak, chodziło mi o SCV.
No i niebiescy mają piłkę, Kselewir już leci, sam <laughs> naprawdę, bo jego team nie za bardzo chce mu pomóc. Ściana taka na środku, troszeczkę defensywa troszeczkę taka asekuracyjna, teraz ślepy Zergling musi wybić gdziekolwiek piłkę, wybija ją niezbyt celnie, teraz sam do niej dopada. Tak z tyłu Dominiko chyba jako bot tutaj gra, bo jeżeli został wydopowany.
Sędzia! Tak, Dominiko gra jako bot, ale bot to jest bot na Insane, więc to jest dość tutaj. O dobra, to będzie gol.
O, nie trafili w piłkę i teraz może to Tor jeszcze uratować. Tor to ratuje i czy wybije piłkę Power... O, jest!
Wonderful!
No i <laughs> bot tutaj troszeczkę próbuje zagrać, oczywiście bot jest oślepiony, więc udaje, że jest oślepiony, bo wiadomo, jak to komputer. No i będzie bieg, sam podaje sobie do Selewira, który
Oślepiony. Faktycznie jest oślepiony. Bo faktycznie nic nie widać.
chyba się zmienił. Kselewir się zmienił i ma teraz Zerglinga i teraz ma szansę strzelić bramkę i jest gol!
Jezu!
Jest gol, proszę Państwa, jaki mamy wynik? 5-5? 6-5?
5-5.
5-5, więc kto teraz ma piłkę? Mestru znów bierze na siebie odpowiedzialność posiadania piłki. Tewarnia, Artaniec dołem mapy, tutaj wszyscy są kryci, Mestru musi do kogoś podać, ładne podanie teraz na dół. Marines przyjmuje piłkę, tylko teraz nie ma specjalnie do kogo podać, Guardian ją zabiera. Planetoid chciał troszeczkę zadać strat, ale ktoś ma piłkę, Mestru ma piłkę i tak naprawdę zostaje sam na dwóch, ma jakieś zielone kulki wokół siebie, tam teraz ma piłkę, przyjmuje ją Infestor, Infestor teraz strzela i teraz może spokojnie wylądować Wiking i jeszcze podnosić tę piłkę, ale chyba nie zdąży dolecieć, o!
Coś.
I bot będzie ratował sytuację i <laughs> nie ma gola!
Out! Nie wierzę! Rożny!
Rożny. Takie coś pomiędzy.
Aaaa.
No i mamy wyrzut z tego autu. O, Mestru się mija z piłką, Guardian przyjmuje i teraz będzie próbował dobiec, ale ma oślepienie na sobie. To ma piłkę, mają chyba Archon, ale on również jest oślepiony.
O, nie power shot. Nie ma power shota.
Mhm.
Dobra, gdzie jest piłka? Piłka jest na dole, przychodzi bot jako Dominiko i pięknie Narwek przyjmuje. Czy komuś poda? Nie podaje nikomu, tylko puszcza ją, rzuca, bo kończy mu się trwanie ability, Mestru nie przejmuje.
Nie, nie przyjmuje teraz Zergling, będzie biegł. Tam oczywiście może Narok próbować lądować i go jeszcze jakoś zatrzymać, ale to naprawdę będzie ciężko, może użyć tego, o właśnie tego takiego podnoszenia piłki, ale czy teraz czy uda mu się cokolwiek zrobić? No, po prostu przedłużył tą agonię, ale został wypchnięty po prostu. No to i Mestru teraz wróć z autu.
A.
Kto ma piłkę? Ma piłkę Guardian, który znów był przez chwilę oślepiony, teraz nie ma specjalnie do kogo podać, znów oślepienie, Marine zabiera mu piłkę, Artanis teraz biegnie na Steven'a, ale tutaj Thor już z super speedem również przejmuje piłkę, teraz może ją wybić, może i właśnie to robi, ale tam już Mestru na posterunku przyjmuje bardzo szybko piłkę, Artanis podnosi piłkę, ale on nie może zbyt daleko jej przewieźć, teraz ląduje i może ją podać, tam jest Marinsa na sam, ale nie, jednak nie.
O, nasze.
O, tam są sami po lewej.
<laughs> To jest nasze, Narwek.
Narwek.
A, pisze sędzia Kalosz. No, podanie do Marinsa, nie wiadomo po co.
Jest gol.
Dobry sędzia, tak.
No i zobaczymy tutaj Dominiko oczywiście jako bot, bo wrzucił go z gry, zobaczymy, jak sobie da radę. Wbiega po prostu przeciwników, nie najlepszy. <laughs> Tutaj widzimy, jak bot kolejkuje, gdzie ma się ruszyć z shiftem.
Tak, tak.
No i mamy tutaj Xaviera, który nie widzi, co robi, ale teraz się okazuje, że może podać do góry do Guardiana, ale jeszcze tego nie robi i czy to się uda, czy poda, nie podaje, nie podaje, sam na sam jak prawdziwy napastnik. I teraz może być power shot do bramki, czy to się uda?
Nie!
Nie, podanie do Mestru, czemu to było podanie do Mestra, nie power shot, o mój Boże.
Power shot!
No ale tak w sumie to teraz by sobie ale miał już wcześniej i chyba mamy gola.
Oła! Nie udało się, dobra, biorę odpowiedzialność za piłkę.
Po 6 mamy wynik. Mestru znów odpowiedzialność na siebie, wszyscy są kryci, musi gdzieś podać, musi gdzieś podać, bo wszyscy chcą go zabić. Podaje do Marinesa, który Xelevir walczy i teraz musi...
Artanis!
A, goni go UFO, goni go UFO! UFO chciał wciągnąć Zerglinga na swój pokład, teraz wszyscy się na niego rzucają, musi gdzieś tą piłkę wybić. Nie, on na razie wszystkich kryje, no i oczywiście została piłka zabrana i blisko, ale i tak, a!
Pięknie! <laughs> Co się dzieje?
Gdzie jest piłka? Piłka w bramce, ale kto ją posiada? Jest gol!
<laughs> Co to było? O Jezu.
No i dobra, ile nam tam zostało jeszcze do końca meczu? Zostało nam 2 minuty.
2,5 minuty. Tak. Jednym punktem wygrywają czerwoni 7-6. Bardzo interesująco jest. Power shot!
Niestety, gdyby był troszeczkę niżej, to jak sobie mógłby ją przejąć, tak, Mestru wybija tą piłkę. Narwek ją podnosi, ale zaraz ją upuści. W tym momencie tutaj już bot chce ją przejąć i bot ją przejmuje, ale niezbyt to najlepiej wygląda.
O,
I teraz może być podanie do samotnego tam Marinesa.
o nie!
Nie, znów power może być ładny, power tutaj może być mocny. Jest przyspieszenie i jest ładny power shot, tylko że tutaj Garen troszeczkę się zagłatwia, teraz Mestru musi wybić tą piłkę, bo już jest otoczony przez dwóch. Czy tam ktoś jest? Tam jest bot? Nie, Narwek jednak ściąga tą piłkę. Nie, nie trafia w nią, bo cały czas on posiada, jest oślepiony, więc nie wie, gdzie ma podać. Do góry ma dwóch, jest, podaje do... A! I jest! Mestru pięknie broni!
Daj się broni!
Mestru pięknie broni strzał, ale znów ma... Bo teraz Guardian posiada piłkę, a ściana i znowu obrona Mestra i jest wepchnięty tutaj w ścianę Mestru Holtz, ale to może być power shot, teraz on się może udać, nie, został zastunowany przez...
Nie! Co się dzieje? Gdzie jest piłka?
Dajcie... Kto ma piłkę, kto ma piłkę? O, nie, najlepa może strzelić, ale chyba nie wiem, na który się strzela, to jest stuna znów od tego Wikinga i teraz kto ma piłkę, kto do niej dobiegnie, tam się wszyscy przypychają, Xelewir chyba posiada.
To się nazywa sytuacja podbramkowa!
Xelewir ma piłkę, ale nic nie widzi, musi ją grać, tak i nie, jest i bot! I bot strzela koło słupka i jednak jest gol dla niebieskich. <laughs>
Nie, problem, nie ma gola, spalony.
No i dobra, mamy teraz Mestra, który tutaj wykupuje gdzieś piłkę.
O!
Xelevir znów ją posiada, ale <laughs> prawie został wypchnięty na out. To się kwalifikowało pod faul, ale oczywiście wiemy, że tutaj nie ma żadnych zasad, więc po prostu trzeba strzelić bramkę. Narek podnosi, ale niezbyt udolnie. I teraz tam jest sama dronka, sama oczywiście, nie dronka, tylko sam Zergling i znów teraz ten Guardian tutaj został zestunowany przez Wikinga. Mestru ma piłkę, podaje ją gdzieś na dół, czy tutaj ktoś jest, tu jest Marines, który może spotkał się z Torem i od razu wycofał się w drugą stronę. Zergling posiada piłkę, nie, Dark Templar, znów Guardian, znów Marine, kto teraz? Dark Templar, nie, Marine wybija ją jednak do góry, gdzie stoi sobie jakiś Nidus Marker, nie wiadomo w ogóle co robi, bo sobie stoi takie główienko w ziemi.
Co się dzieje?
No i teraz mamy Thora, który może zrobić power shot i taki power shot jest, ale nie było żadnego napastnika, no i Narwek przyjmuje spokojnie piłkę, wbija ją dosyć na oślep, ale w miarę udanie. I jednak Najlepa przyjmuje teraz piłkę, to Mestru odbija ją <laughs> tutaj bot troszeczkę próbował blokować Artanisa. No i teraz Thor musi sam tego bronić, wpycha się w tego biednego Marinesa po raz kolejny.
Górą pięknie! Wonderful!
No i teraz Marin sam na sam nie trafia w piłkę, ale Thor już nie ma energii na to, żeby się przyspieszyć. <laughs> I piękna ściana! No i kto ma piłkę, to ma piłkę, może mieć ją bot, ale nie, Narwek ją tutaj podnosi i chyba tu, teraz to musi być bramka, naprawdę. Nie, jednak nie! <laughs> Ktoś mu ślizgiem od tyłu mu zabiera piłkę, to już jest doliczony czas, także kto strzeli, wygrywa.
Już jest doliczony czas.
O!
Dobry sędzia.
Mhm. No i mamy wybicie tutaj nie do końca dobrze, bo kryli niebiescy troszeczkę stali tacy rozproszeni.
Strzel, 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 podaj do Narka!
Może być bramka, nie, Thor przyjmuje, nie, Marin i teraz będzie bramka, musi...
Jest! 3 sekundy, szybko, jedna
Jest!
nie!
Ile przed końcem tego meczu?
Jedna sekunda przed końcem była.
Aha. Oh yeah.
Akurat się skończyło po golu. Wow.
Oh yeah, gratulujemy. 7-6, tak?
8-7.
8-7. No więc gratulujemy oczywiście.
To jest MVP, zobaczmy, kto jest MVP Xelevir, co ciekawe.
Za walkę Xelevir jest MVP. My już wychodzimy. Dziękujemy wam, drodzy widzowie, za to, że dzisiaj byliście z nami. Dziękujemy tym w pewnym momencie 50 osobom, które nas oglądały, w tym momencie 30, ale wiemy, że już show się skończyło.
Pisze w czacie.
Pozdrawiamy YouTube'em bardzo mocno. Może krótki wywiad z kapitanem drużyny zwycięskiej. Mestru, co chcesz powiedzieć?
Chcę powiedzieć to, co powiedział Gwardol. Mestru chyba nie powinien grać na streamie, za bardzo przeżywa.
Za bardzo przeżywa. I tym miłym akcentem oczywiście kończymy dzisiejsze weekendowe granie. Mam nadzieję, drodzy widzowie, że wam się podobało i że jak zawsze dziękujemy wam za to, że byliście z nami, drodzy YouTubianie. Zachęcamy do przychodzenia live, bo to jest fajnie. Jeszcze na koniec powiem, tutaj macie linki, które możecie klikać i subskrybować. Znaczy nie możecie ich bezpośrednio klikać, ale możecie to wpisać sobie w przeglądarkę, subskrybować, lajkować i followować, gdzie nas się tylko da, bo to nam pomaga, pokazuje, że jesteśmy fajni. Na razie trzymajcie się, drodzy widzowie, do zobaczenia.
Żegnam.